To już ostatni tydzień, by podjąć decyzję i powiedzieć tak dla babskiego wieczoru. Wydarzenie odbędzie się w najbliższy piątek, dziesiątego marca. Baby, ach te baby, bo taka w tym roku jest myśl przewodnia, będzie okazją, by zaprezentować rolę kobiet we współczesnym świecie. Z lekkim przymrużeniem oka.
Będzie troszeczkę drobnych upominków, tak jak zwykle. Jak zwykle będzie też coś na słodko. Jak zwykle będzie też nam towarzyszyła myśl przewodnia w postaci baby ach te baby, bo gdzie diabeł nie może, tam kobietę poślij. W związku z tym będzie okazja do zrobienia sobie fotografii, bo każdy może być znaną kobietą. Zdradzę tylko, że Kopernik też była kobietą. Wiemy to po obejrzeniu Sex Misji sprzed wielu, wielu lat. Będą pokazy tańca.
Bilety w sklepach Żabka, przy Szachownicy i w dawnym Fresh Markecie oraz w Zamku. W tym roku cena wejściówki to czterdzieści złotych. Na panie, które zdecydują się wziąć udział w wydarzeniu, czekać będzie wiele atrakcji. Część z nich pozostanie tajemnicą aż do momentu imprezy.
Oczywiście będziemy się bawić. Będzie troszeczkę drobnych upominków, tak jak zwykle. Jak zwykle będzie też coś na słodko.
My tylko zdradzimy, że podczas wieczoru pojawi się Elvis Presley, ten prawdziwy król. Jeszcze raz przypominamy, Babski Wieczór pod hasłem Baby, ach te baby w piątek dziesiątego marca o godzinie osiemnastej w hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Pułaskiego trzy w Krośnie Odrzańskim. Kupujcie bilety.